Kristensson i Johansson prowadzą po pierwszym dniu rajdu Żmudzi czwartej rundy R S M P. Po przejechaniu sześciu odcinków specjalnych mają ponad dziewięć sekund przewagi. Szwedzi są blisko, aby jutro przypieczętować mistrzostwo w klasyfikacji rajdów szutrowych w sezonie dwa tysiące dwudziestym drugim.
We have a good uh, lowest level, but uh, to be honest, I'm very careful in many places because there is uh, it's difficult sometimes to, to feel the grip difference on the on the stage. But uh, we are trying to uh, keep the pace up, but um, we can step up even more.
Na drugim miejscu plasują się Butvilas i Vaitkevičius. Litwini nie są jednak zgłoszeni do cyklu R S M P i z tego powodu nie zapunktują w klasyfikacji generalnej.
Mamy dobrą kon konkurencję i dobra walka tu na przodzie. Tam sekunda za sekundą, tak. Jestem, jestem zadowolony, nie zrobiliśmy dużo błędów. Tak, wszystko bardzo blisko k pierwszego miejscu. No.
Trzecia pozycja należy do Grzyba i Biniendy, którzy nie uniknęli przygód na trasie.
Nie spodziewałem się, że po deszczach, które tutaj e, przyszły, będzie ta droga się rozjechała i było błoto. No a tam było bardzo szybko, także mieliśmy dużo szczęścia, bo poobcieraliśmy się o drzewka takie malutkie i trochę obraliśmy auto. Mieliśmy całą jedno koło w, pomiędzy felgą a oponą wbite kawałki drzewa, trawy, więc duszą na ramieniu jechaliśmy dwa odcinki, czy nam to powietrze zejdzie z tego koła, czy nie.
Kolejne lokaty zajmują Chwietczuk-Syty oraz Płachytka Nowaczewski. Zażarta walka o każdą sekundę trwa wśród załóg w samochodach napędzanych na jedną oś. Na razie zwycięsko wychodzą z niej liderzy klasyfikacji generalnej Mistrzostw Polski Sroka i Kielar.
Na tym pierwszym odcinku strasznymi bokami wszędzie, w każdy zakręt zamiast tak linią, tak jakoś przyczepność mnie zaskoczyła, a potem już w miarę jechaliśmy swoje, ale, ale jakoś nie wiem, taki trochę jakby nie mój dzień. Poczekam sobie do jutra.
W sobotę załogi przejadą osiem odcinków specjalnych, ponad osiemdziesiąt cztery kilometry, po których poznamy zwycięzcę czwartej rundy R S M P.